Długo czekaliśmy na oficjalne potwierdzenie, ale wiemy już, że Robert Kubica pojedzie cały sezon wyścigów DTM w roku 2020, ale pojedzie w zespole prywatnym, co nie do końca podoba się niektórym kibicom. Zresztą pewnej grupy kibiców dotyczą też moje zastrzeżenia co do Kubicy w DTM. O tych właśnie wątpliwościach i o dobrych stronach tego, że Kubicę w tej serii będziemy oglądać w tym sezonie, powiem w najnowszym ósmym biegu, na który już teraz Was zapraszam.
Partnerem ósmego biegu jest marka Prido, producent rejestratorów samochodowych. Link do sklepu znajdziecie w opisie filmu.
Na początek tylko króciutkie przypomnienie, już tylko kilka dni macie na to, aby skorzystać z kodu rabatowego, który znajdziecie pod tym filmem. To kod rabatowy na wszystkie produkty firmy Prido. A przechodząc do meritum, na początku musimy sobie parę rzeczy uporządkować i powiedzieć, jaki mamy teraz stan faktyczny, jeśli chodzi o Roberta Kubicę. No a wygląda to tak, że Robert pojedzie cały sezon DTM-u w roku 2020. Pojedzie w zespole Orlen Team Art. Orlen Team, ta część nazwy to oczywiście ma związek z tym, że sponsorem tego zespołu będzie firma Orlen, a Art to jest tak naprawdę zespół Art Grand Prix i to będą panowie i panie odpowiedzialni za obsługę samochodu Roberta właśnie w tym zespole prywatnym, jaki został stworzony. Zespół ten wystawi tylko jeden samochód na ten sezon, przynajmniej co dalej to nie wiemy. Jaka przyszłość czeka w ogóle ten nowy twór. No i jeśli chodzi o zespół Art, to jest to całkiem doświadczona ekipa, która przez wiele lat obsługiwała wielu różnych kierowców w wielu różnych seriach, także zresztą kiedyś w DTM-ie i to z całkiem przyzwoitymi wynikami jak na ekipę prywatną, tam nawet parę podiów się trafiło. Robert Kubica pojedzie samochodem bmw dostarczanym rzecz jasna przez fabrykę bmw, przez ten zespół fabryczny, no ale już obsługą tego auta na torze będą się zajmowali ludzie z Artu, rzecz jasna porozumieniu z ludźmi z bmw. Samochód ma być w biało-czerwonych barwach ponoć, jego barwy pewnie za czas jakiś poznamy, więc wszystko wygląda pięknie, ale nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy do czegoś nie próbowali się przyczepić. No i ja teraz powiem o paru rzeczach, które mnie troszkę w kontekście tego sezonu 2020 martwią. Zacznę od tego, co części z Was też na pewno od razu przyszło do głowy, że jest to zespół prywatny, a nie fabryczny. Jakie są zalety zespołu fabrycznego, a jakie są wady zespołu prywatnego? Myślę, że większość z Was zdaje sobie z tego sprawę. Ja tylko krótko powiem, że oczywiście to, co na pierwszy rzut, to co od razu przychodzi do głowy, to jest to, że Po pierwsze, zespół Orlen Team Art będzie miał do dyspozycji tylko jeden samochód, więc nie będzie mógł automatycznie zbierać danych od dwóch kierowców i to troszkę ogranicza pole manewru. Po drugie, oni już sporo czasu niestety stracili, bo jest dosyć późno. Pierwszy wyścig koniec kwietnia, testy już po Grand Prix Australii w marcu, więc troszkę są już do tyłu, jeśli chodzi o przygotowania do sezonu. No i jednak to jest zespół, który wiadomo, będzie współpracował ściśle z fabryką bmw, no ale jednak w pewnych kwestiach radzić sobie będzie musiał sam, będzie musiał sam zdobywać wiedzę, będzie musiał sam do pewnych rzeczy, do pewnych rozwiązań dochodzić. No i na starcie, szczególnie na starcie sezonu, będą mieli pewną stratę w związku właśnie z tymi rzeczami. Jak duża to będzie strata, jak dużo oni rzeczywiście będą przez to tracić do zespołu fabrycznego, w tym momencie nie wiemy, też do końca nie wiemy tak w pełni, jak ta współpraca wyglądać będzie. Musimy poczekać 2, 3 pierwsze wyścigi i dużo więcej na pewno na ten temat będziemy wtedy wiedzieli. To jest jedna rzecz, która mnie martwi. Kolejna to jest taka i ta kolejna dotyczy niestety kibiców, ale myślę, że nie są to kibice, którzy oglądają kanał Ósmy Bieg, bo wierzę, że to są jednak kibice, a w zasadzie wiem, że w większości są to kibice, którzy wiedzę motorsportową mają naprawdę sporą i ta część kibiców wie, że do wszystkiego musimy podchodzić bardzo spokojnie w motorsporcie, a ja już widzę, że jeśli chodzi o oczekiwania wobec Roberta w DTM-ie, to już niektórzy zacierają ręce i mówią, haha, pierwsze 2, 3 wyścigi, no i będziemy już oglądali jakieś zwycięstwa, jakieś podia Roberta, ale niestety w motorsporcie to wszystko tak prosto nie działa. Zespół musi się wdrożyć, Robert musi się wdrożyć, przesiadka z samochodu bez dachu do samochodu z dachem, tak mówiąc w uproszczeniu dużym, to jest jednak poważna sprawa i wcale nie taka łatwa sprawa. Zresztą widzieliśmy, możecie sobie spojrzeć w historii, było paru kierowców, którzy z Formuły 1 do DTM-u przechodzili i nie byli to kierowcy kiepscy i w tym DTM-ie średnio sobie radzili. I Robert będzie musiał poznać zespół, samochód i tę serię i zespół będzie musiał się wdrożyć w te nowe realia, więc nie oczekiwałbym, że od razu będziemy mieli kapitalne wyniki, ale niestety na pewno pojawi się grono malkontentów, które stwierdzi, że to jest przykład tego i potwierdzenie na to, że to nie Williams był słaby, tylko Kubica był słaby i po prostu on już do ścigania się nie nadaje. Na pewno takich komentarzy na początku przeczytamy i nasłuchamy się wielu, ale taka rola też dziennikarzy, którzy trochę więcej na temat motorsportu wiedzą i kibiców, którzy wiedzę też mają dużą, aby tych, którzy nie do końca zdają sobie sprawę z niektórych skomplikowanych aspektów motorsportu, przekonywać i edukować po prostu, bo w motorsporcie niestety nie wszystko, co jest na papierze, ma przełożenie na realia i musimy tego pilnować i No i też nastawić się i tak przygotować się na to, że może nie być łatwo i może jakieś demony z tych trudnych rozmów w trakcie sezonu 2019 i występów Williamsa będziemy musieli do takich realiów sobie po prostu niestety wrócić. No ale jak się na to przygotujemy, to jakoś przez to razem wszyscy przebrniemy, myślę, bez większych problemów, ale jest to rzecz, która troszkę mnie martwi. Co mnie jeszcze martwi? Robert Kubica powiedział, że Daniel Obajtek, prezes Orlenu, powiedział, że musiał trochę Roberta namawiać na ten DTM. Część kibiców od razu się zastanowiła, ale jak to jest możliwe? Później Robert wyjaśnił, że bardziej chodzi po prostu o jakby całą logistykę i trzeba było to sobie wszystko przemyśleć, no bo moje zmartwienie jest takie, że będzie to arcytrudny sezon dla Kubicy, jeśli chodzi o zmęczenie, o połączenie tego wszystkiego, bo przecież to nie tylko weekendy wyścigowe w DTM, to nie tylko weekendy wyścigowe w Formule 1, ale to też testy, to też piątki, które trzeba przejechać w trakcie niektórych wyścigów, weekendów wyścigowych w Formule 1, to także symulator i w DTM-ie, i w Formule 1, to także dni mediowe z Alfą, to także dni mediowe z DTM-em, to także dni mediowe ze sponsorem, mnóstwo tych rzeczy będzie. Więc będzie taki okres, że w zasadzie dnia wolnego pewnie Robert się nie doczeka i trzeba będzie przez to jakoś przebrnąć, ale jak sam mówił Robert, że pasja go do tego napędza i pasja pozwoli mu to jakoś przetrwać i mam nadzieję, że nie będzie takiego momentu, w którym po prostu będzie ciężko to wszystko pogodzić i to wszystko jest tak przemyślane, aby zminimalizować możliwe jakieś niepożądane skutki tak ciężkiego sezonu, który się Robertowi zapowiada. Ale to tyle, jeśli chodzi o moje narzekanie. Słuchajcie, przechodzimy teraz do rzeczy pozytywnych. Co mnie cieszy w kontekście Roberta, to Roberta w DTM-ie, rzecz jasna, to to, że słuchajcie, wreszcie doczekamy się ścigania. Będziemy mieli emocje, będziemy obserwowali Roberta w walce między innymi samochodami. Walka w DTM-ie zresztą jest całkiem zacięta i całkiem czasami ostra. Tego nam brakowało, zatem tęskniliśmy i na pewno będą burzliwe dyskusje na temat różnych manewrów, czy to było dobre, czy to było złe, czy trzeba było pojechać tędy, czy tamtędy. Czy ten wjazd, mówiąc tak kolokwialnie, pod pachę Roberta był słuszny, czy też jednak popełnił błąd? Ja już się tego nie mogę doczekać, bo po prostu jesteśmy zatem tak stęsknieni, że ja już się naprawdę nie mogę doczekać i przebieram nogami, żeby Roberta w akcji wyścigowej zobaczyć. Myślę, że Wy też tego absolutnie doczekać się nie możecie. Super sprawa to jest kolejna taka, że DTM myślę, że do końca nie spodziewa się tego, jak polscy kibice zareagują na to, że Roberta będziemy mieli w tej serii. I to, co zobaczymy na trybunach przy udziale polskich kibiców, którzy już kupują bilety, zresztą jest zniżka na kod związany z Kubicą na bilety chyba na Lausitz, No to myślę, że DTM czegoś takiego w swojej historii nie widział, jeśli chodzi o wsparcie dla kierowcy spoza Niemiec. To będzie absolutne szaleństwo i oni przekonają się, jaką siłą dysponują polscy kibice. Będzie to szok, ale dla nas będzie to rzecz bardzo pozytywna. Pamiętacie, co się działo w rajdach, gdy Robert Kubica przyjeżdżał na rajd polski, w którym brał udział, no to ja takich tłumów przy trasie, takiego szaleństwa, takiego wariactwa przy trasie nie widziałem od lat 2000-2001. Kuzaj, Kulik, Hołowczyc, Kuchar. To były piękne lata rajdowe i w momencie, gdy Robert w rajdzie Polski się pojawiał, to troszkę mogliśmy sobie przypomnieć, jak to wtedy wyglądało i tak samo będzie na DTM-ie. Absolutne wariactwo i szaleństwo. Mam nadzieję, że Wy też na parę wyścigów DTM na parę wyścigów DTM-u pojedziecie. Kolejna rzecz, która mnie cieszy, to jest to, że i w jednym zespole, i w drugim bardzo ważną postacią jest Fred Vasseur. To jest człowiek, który założył Art Grand Prix i to jest człowiek, który teraz jest szefem Alfy. I Fred Vasseur będzie miał dostęp do absolutnie wszystkich danych dotyczących Roberta Kubicy w sezonie 2020. Będzie widział, jak jeździ w treningach, jak jeździ w symulatorze Alfy, jak pracuje z inżynierami w trakcie weekendu wyścigowego, jakie informacje im przekazuje, jak to wpływa dobrze na samochód. W DTM-ie zobaczy, jak się ściga, będzie miał absolutnie pełne spektrum do tego, aby ocenić, czy Robert Kubica jest kierowcą ponadprzeciętnym, bardzo dobrym, dobrym, przeciętnym czy słabym. Fred Vasseur to jest człowiek, który się absolutnie zna na swojej robocie, wykształcił wielu bardzo dobrych kierowców, ma nosa do zawodników, wie, kto dobrze rokuje. Nie mówię, że to na pewno super wpłynie na przyszłość Kubicy w Formule 1 i na sezon 2021, że Vasseur zobaczy, że Kubica jest świetny i od razu go wsadzi w Alfę na rok 2021. Nie, ale kto wie, w którą stronę to pójdzie i co Vasseur dopatrzy się, obserwując dane i zachowanie Roberta w trakcie wyścigowych weekendów. To też jest rzecz, która mnie osobiście bardzo, bardzo cieszy. Cieszy mnie też to, że DTM na pewno będzie doceniał to, że Robert Kubica jest w tej serii, bo takiej gwiazdy od wielu lat w tym sporcie nie było i na pewno zrobią wszystko, aby te warunki były jak najbardziej równe, żeby Robert dobrze się w tej serii czuł, bo oni muszą na niego chuchać i dmuchać, bo naprawdę może im to przynieść po prostu duże zyski, jeśli chodzi o to, ilu ludzi z Polski będzie te wyścigi oglądało, czy to na torach, czy po prostu na szklanym ekranie. To będzie szaleństwo, a jeśli przyjdą dobre wyniki, to będzie to już absolutne szaleństwo i DTM dbać o Roberta Kubicę na pewno będzie. No i kolejna rzecz, która mnie cieszy, to to, że dożyliśmy czasów, w których mamy tytularnego sponsora w Formule 1, mamy swój zespół w DTM-ie, mamy parę różnych innych projektów i mam nadzieję, że może rzeczywiście za sprawą Roberta Kubicy i finansowego wsparcia, które niestety w motorsporcie jest niezbędne, Ten motorsport polski będzie rósł w siłę, będzie coraz lepiej i będziemy szli w dobrą stronę, bo niestety wciąż jesteśmy absolutnym zaściankiem, jeśli chodzi o porównanie nas do Zachodu w kontekście wyścigowego, rajdowego, po prostu motorsportowego świata. Musimy nadrobić mnóstwo lat, mnóstwo zaniedbań, przede wszystkim panów z PZ Motu, którzy przez wiele lat absolutnie nic nie robili, zajmowali się wszystkim, tylko nie tym, aby wyścigi i rajdy się w Polsce rozwijały. Potrzebujemy takiego wsparcia Roberta, jego takiej roli ambasadora i potrzebujemy jak najwięcej kibiców, bo wtedy może w PZ Mocie też się coś zmieni, bo PZ Mot niestety troszkę wciąż jest skostniały, ale mam nadzieję, że nowi ludzie też tam się będą z czasem pojawiać. Na dzisiaj to wszystko ode mnie. Dajcie znać w komentarzach, co Was cieszy, co Was martwi w kontekście Kubicy w DTM-ie w sezonie 2020. Sprawdźcie poprzednie moje filmy. Czekam na dyskusję z Wami w komentarzach, a na ten moment to już wszystko. Żegnam się, do zobaczenia, do usłyszenia już wkrótce.